Cześć, witajcie w podsumowaniu tygodnia w motorsporcie. Newsy z padoku F1, pech Roberta Kubicy oraz krótkie omówienie wyścigów z tego weekendu. To już w tym odcinku. Zapraszam do oglądania. Według portalu motorsport.com Carlos Sainz Sr., ojciec Carlosa Sainza, kierowcy Williamsa w F1 i były mistrz świata w rajdach, ma rozważać start w wyborach na prezydenta FIA, zastępując Mohameda Ben Sulayema. Podobno kilka ważnych osób ze świata motorsportu zwróciło się do niego z propozycją startu przeciwko Sulayemowi. Według portalu Sainz poważnie rozważa możliwość kandydowania. Sam Ben Sulayem został wybrany na prezydenta FIA pod koniec 2021 roku, zastępując Jeana Todta, który pełnił tę funkcję przez 12 lat. Pod koniec tego roku mają odbyć się wybory na szefa federacji. Wtedy jest szansa, że Sainz będzie kandydował. Dajcie znać, co o tym sądzicie i czy chcielibyście zobaczyć kogoś nowego na stanowisku szefa FIA. Dzień po tym, jak szef zespołu Alpine w F1, Oliver Oakes zrezygnował z tej funkcji. Ogłoszono, że Jack Doohan ustąpił miejsca kierowcy rezerwowemu Alpine Franco Colapinto zaledwie po 6 rundach sezonu. Zespół Alpine oficjalnie to potwierdził w zeszłą środę. Colapinto będzie się ścigał w nadchodzący weekend na Imoli, a według różnych źródeł po Grand Prix Austrii zostanie poddany ponownej ocenie, natomiast sam Doohan powróci do swojej poprzedniej roli kierowcy rezerwowego. Sześciogodzinny wyścig na Spa w ramach World Endurance Championship znowu wygrało Ferrari, lecz niestety nie te z Polakiem za kierownicą, ale o tym za chwilę. Calado, Giovinazzi i Pier Guidi, czyli załoga Ferrari numer 51 zajęła pierwsze miejsce, a numer 50 drugie. Włoski producent zdobył trzecie z rzędu zwycięstwo. Świetny wynik zajęło Alpine numer 36, gdzie jechał Makowiecki, Gounon oraz Mick Schumacher. Ekipa zajęła trzecie miejsce na podium. Generalnie francuski producent miał bardzo dobre tempo w tym wyścigu. Niestety ekipa Roberta Kubicy już od początku miała problemy. Polak dzień wcześniej zakwalifikował się na P2, lecz startujący Phil Hanson miał problemy z samochodem. Jeszcze przed końcem pierwszej godziny spadł na koniec pierwszej dziesiątki. Okazało się, że uszkodzona została lewa turbosprężarka. Zespół kilkukrotnie musiał ściągać samochód z powrotem do garażu. Naprawa zajęła około 30 okrążeń, a po jej zakończeniu Yifei wyjechał z garażu, ale można było zapomnieć o dobrym wyniku. Wśród hypercarów w wyścigu nie ukończyły także m.in. BMW numer 20 po awarii hamulców czy Proton numer 99. W klasie LMGT3 m.in. dwa McLareny od United Autosports nie ukończyły wyścigu, a sam wyścig zwyciężyła ekipa Vista AF Corse Ferrari numer 21, mając 40 sekund przewagi na mecie. Ponieważ trzecie miejsce w tej klasie wywalczyła siostrzana ekipa numer 54, stajnia z Maranello sięgnęła w Belgii po podwójne podium w obu kategoriach.
Alex Palou nadal dominuje w IndyCar. Hiszpan przedłużył zwycięską passę na torze Indianapolis Motor Speedway w zeszłą sobotę. Natomiast nie było to aż takie proste. Po zdobyciu pole position na początku wyścigu kierowca stracił prowadzenie na rzecz Grahama Rahala i spędził większość czasu na drugiej pozycji, jadąc za nim. Palou wyprzedził go na 58. kółku i zwyciężył Sonsio Grand Prix, mimo tego, że na 16 okrążeń do końca pojawiła się neutralizacja. Palou na mecie miał przewagę ponad 5 sekund. Było to jego czwarte zwycięstwo na 5 wyścigów w tym sezonie. Na podium stanęli także Pato O'Ward oraz Will Power. Indianapolis 500 to kolejny wyścig, a odbędzie się on pod koniec przyszłego tygodnia. Johann Zarco odniósł sensacyjne zwycięstwo w swoim domowym Grand Prix MotoGP we Francji. Wygrał on z przewagą prawie 20 sekund nad drugim Markiem Marquezem. Jego zwycięstwo wszystkich zaskoczyło też dlatego, że po pierwszym okrążeniu spadł na 17. miejsce. Pierwsze podium w karierze zdobył na ostatnich okrążeniach Fermin Aldeguer, który zajął trzecią pozycję. Był to dość szalony wyścig, który przez swoją pogodę zmusił zawodników do kilkukrotnej zmiany motocykli. Dzięki temu m.in. podium było tak niespodziewane. Sam start był opóźniony, ponieważ większość zawodników udała się do boksów, aby pod koniec okrążenia rozgrzewkowego zmienić motocykle na te z oponami deszczowymi. Poza tym następnie wywieszono czerwoną flagę, a także posypały się kary. Alex Marquez upadł na 21. okrążeniu, dzięki czemu jego brat uzyskał dużą przewagę w klasyfikacji generalnej, a wynosi ona teraz 22 punkty. Dzięki nieoczekiwanemu zwycięzcy ekipie Ducati nie udało się pobić rekordu kolejnych zwycięstw w Grand Prix MotoGP. Włoski producent nie przebił 22 zwycięstw Hondy z przeszłości. Kolejna runda już w przyszłym tygodniu na Silverstone. Roope Korhonen i Anssi Viinikka wygrali rajd Węgier, drugą rundę rajdowych Mistrzostw Europy. Fiński duet miał na mecie przewagę ponad pół minuty. Dobrą wiadomością jest to, że Miko i Szymon zajęli trzecie miejsce na podium, minimalnie tracąc czas do drugiego miejsca. Polski duet miał drugi czas na 11. OS-ie, a na Power Stage'u trzeci. Praktycznie przez większość czasu Jakub Matulka i Damian Syty plasowali się między szóstą a ósmą pozycją, pokazując solidne tempo. Niestety na przedostatnim 12. OS-ie dachowali i z powodu dużych uszkodzeń nie przystąpili do Power Stage'u. Poza tym incydentem jednak warto docenić ich tempo, bo przejechali dobry i bezbłędny rajd. Igor Widłak i Daniel Dymurski wygrali w klasie ERC3, a na podium znaleźli się także Hubert Kowalczyk i Jarosław Hryniuk. Do mety nie dojechali m.in. Andrea Mabellini i Virginia Lenzi, którzy uszkodzili zawieszenie na 12. odcinku. Co najważniejsze, Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk wyjeżdżają z Węgier jako liderzy klasyfikacji rajdowych Mistrzostw Europy. Kolejne wydarzenie to rajd Skandynawii pod koniec maja.
Porsche po raz kolejny zdominowało IMSę. Wyścig o długości 160 minut zwyciężyło Porsche Penske numer 6, a za nim zameldowała się ekipa w siódemce. BMW numer 24, które startowało z pole position, a które zdobył czwarty raz z rzędu w tym sezonie Dries Vanthoor, znów nie dało rady utrzymać prowadzenia i dobrego tempa niemieckiego producenta. Wyścig był spokojny. Było dużo walki, ale obyło się bez żadnych neutralizacji aż do ostatniego okrążenia, kiedy Porsche i BMW w walce o drugą pozycję zderzyli się. Vanthoor wyjechał poza drogę, ale zdołał wrócić na trzeciej pozycji, ponieważ miał dużą przewagę. W klasie GTD Pro ponownie wygrało Rexy od AO Racing w Porsche numer 77, natomiast w klasie GTD Winward w Mercedesie numer 57. Kolejna runda to 100-minutowy wyścig na ulicach Detroit pod koniec tego miesiąca. Kyle Larson znów dominuje, tym razem na Kansas Speedway. Po starcie z pole position wygrał oba etapy, uzyskał najszybsze okrążenie i zwyciężył wyścig, prowadząc przez 221 z 267 okrążeń. Przebił on też barierę 10 tysięcy okrążeń na prowadzeniu w karierze. Było kilka neutralizacji, a najwięcej w ostatnim etapie. Problemy Byrona, Keselowskiego, awaria samochodu Hamlina oraz obrót Kyle'a Buscha to najważniejsze momenty. All-Star Weekend startuje już w tym tygodniu, a NASCAR na punktowaną rundę wraca dopiero w przyszłym. Co w ten weekend warto obejrzeć? Przede wszystkim Formułę 1, która zagości na Imoli. Wyścig w niedzielę o 15. W stawce F3 za to znów zobaczymy Romana Bilińskiego. Wraca WRC i rajd Portugalii, który potrwa od czwartku do niedzieli. Formuła E rozegra dwie rundy w Tokio, dwa wyścigi w sobotę i niedzielę o 8 rano. GT World Challenge Europe zagości na Zandvoort, oba wyścigi w sobotę i niedzielę o 15, natomiast GT World Challenge America będzie się ścigać na Sebring. Wyścig w sobotę i niedzielę o 20:30 i 19:45. Wyścig w Superformule rozpoczyna się w niedzielę o 7:30, a NASCAR rozegra All Star Race w nocy z niedzieli na poniedziałek. Dodatkowo rozpoczyna się trzecia runda Mistrzostw Świata Rajdów Terenowych. Rajd na terenie Afryki Południowej potrwa do soboty. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.